Apophis, czy rzeczywiście ta planetoida uderzy w Ziemię, gdyby doszło do takiej katastrofy, takiego zdarzenia? No byłaby to gigantyczna katastrofa, gigantyczne zderzenie. Większe skutki by były tego zderzenia niż po prostu uderzenie bomby atomowej. Dzisiaj bardzo ciekawa historia, a więc Apophis, historia planetoidy. Jakie są szanse, jakie jest prawdopodobieństwo, że ta planetoida jest w stanie uderzyć w Ziemię? Kiedy to nastąpi? Czy po prostu wkrótce, można powiedzieć, czy jeszcze za naszego życia, czy to będzie mieć miejsce za jakieś setki, tysiące lat? No właśnie, a ta możliwość, perspektywa wcale nie jest taka odległa. Dzisiaj na temat planetoidy Apophis, tak, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij grze dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat historii dotyczącej planetoidy Apophis. Apophis, tak, planetoida, która tak naprawdę rozpala umysły, rozpala tak naprawdę myślenie wielu ludzi. Czy jest szansa, żeby ta tam planetoida uderzyła w Ziemię? Czy wiadomo, każdy z nas nie chciałby, żeby po prostu ta planetoida uderzyła w Ziemię, ale czy istnieje w ogóle takie prawdopodobieństwo i jakie potencjalne skutki by wywołało uderzenie tej planetoidy? No skutki byłyby przerażające, tak? Te skutki byłyby gorsze niż uderzenie bomby car, bomby atomowej. Natomiast ja będę bazował tutaj na informacjach, które zostały przedstawione na Wikipedii, ale dopowiem też informację, komentarz od ciebie. Też warto powiedzieć o tym, że co rusz, co jakiś czas praktycznie media rozpisują się na temat tego, że właśnie Apophis, ta planetoida ma uderzyć, czy istnieje ryzyko, że ma uderzyć ona w Ziemię, ale czy rzeczywiście jest to tak zwany bait, czy jest to kaczka dziennikarska, czy istnieje takie prawdopodobieństwo, jakie tutaj są szanse procentowe, jaki jest rachunek prawdopodobieństwa? No więc tak, Apophis, planetoida należąca do grupy Atena, zaliczana do planetoid bliskich Ziemi oraz do grupy potencjalnie niebezpiecznych asteroid. Czyli już widzimy w tym pierwszym zdaniu, w tych pierwszych praktycznie wpisie mamy planetoida bliska Ziemi, a także potencjalnie niebezpieczne asteroidy. W ogóle te planetoidy bliskie Ziemi to są planetoidy z klasy obiektów bliskich Ziemi, których peryhelium orbity znajduje się w pobliżu orbity Ziemi. Tak. Natomiast jeśli chodzi o Apophis, to szacuje się, że minie ona Ziemię w małej odległości 13 kwietnia 2029 roku. Znana jest również pod wcześniejszym oznaczeniem tymczasowym 2004 MN tak, 4. No ale już pomijajmy tą praktycznie tą nazwę, tak, pozostajemy przy tej nazwie Apophis. No ale właśnie, mamy tutaj pierwszą informację, tak, czyli szacuje się, że minie Ziemię w małej odległości 13 kwietnia 2029 roku. Czy zatem to jest czas po prostu, kiedy nastąpi koniec świata, kiedy nastąpi zderzenie Apophis planetoidy z Ziemią? No zaraz o tym się dowiemy, tak, czy tak rzeczywiście będzie. No ale sam fakt, że ona będzie blisko Ziemi, tak, i to jeszcze nie tak po prostu, to nie jest jakaś odległa perspektywa za kilkadziesiąt czy za kilkaset lat, tylko już za kilka lat praktycznie, tak, kiedy to nagrywam, to jest końcówka lipca 2025 roku, czyli na dobrą sprawę byłaby ona za 4 lata, nie całe, tak, bo 13 kwietnia 2029 roku. No i teraz tak, tutaj odkrycie. Apophis została odkryta 19 czerwca 2004 roku przez Roya Tuckera, Davida Tolena oraz Fabrizio Bernardiego w ramach finansowanego przez NASA programu poszukiwania planetoid Uniwersytetu Hawajskiego w Kitt Peak National Observatory w Arizonie. Czyli widzimy, że to jest tak naprawdę planetoida, która stosunkowo niedawno została po prostu odkryta, bo w 2004 roku. Czyli tak, planetoida, która została odkryta w 2004 roku, która ma praktycznie być blisko Ziemi w 2029 roku. No niektórzy mówią, strach pomyśleć po prostu, ile jeszcze jest takich planetoidów, które nie zostały odkryte, a które też mogą się po prostu pojawić blisko Ziemi, albo może dojść do ich zderzenia z Ziemią. No i teraz tak, 18 grudnia 2004 roku obiekt został ponownie odnaleziony przez Gordona Gerarda z obserwatorium Siding Spring w Australii w ramach kolejnego finansowanego przez NASA programu poszukiwania planetoid bliskich Ziemi. Dalsze obserwacje przeprowadzone w ciągu kilku kolejnych dni z różnych miejsc na Ziemi pozwoliły Minor Planet Center powiązać ten obiekt z czerwcowym odkryciem. Nazwa planetoidy pochodzi od Apophisa, demona destrukcji, symbolu ciemności w mitologii egipskiej. No to już też jest w ogóle ciekawa sprawa, tak? No już widzę, jaka tutaj będzie, jakie będą nagłówki gazet, portali w 2029 roku. Nie dość, że ten Apophis ma być blisko po prostu Ziemi, to jeszcze po prostu jaka jest jego nazwa, od czego pochodzi? No, demon destrukcji, symbol ciemności mitologii egipskiej, tak? No nie ma nic bardziej przyjemniejszego po prostu, tak? Co przeleci koło Ziemi? No demon destrukcji, symbol ciemności przeleci po prostu w pobliżu Ziemi, tak? No to już po prostu brzmi wszystko źle, tak? Nawet jeżeli miałby nie zderzyć się z Ziemią, to wszystko po prostu już brzmi źle. Natomiast tak, Apophis należy do planetoid z grupy Atena, których orbity zbliżone są do orbity ziemskiej. Obiega ona Słońce w ciągu 323 dni, zbliżając się dwukrotnie do orbity Ziemi w ciągu jednego biegu. Na skutek zaburzenia orbity Apophis podczas zbliżenia z Ziemią 13 kwietnia 2029 roku przejdzie z grupy Atena do grupy Apolla.
Pierwotny raport NASA z 24 grudnia 2004 roku określał prawdopodobieństwo zderzenia na około 1 do 300, co było szeroko komentowane w mediach. Kolejne szacunki NASA ustaliły tę wartość na 1 do 233, co owocowało przyznaniem drugiego stopnia w skali Torino. No a ta skala Torino to jest inaczej 11-stopniowa skala, według której NASA ocenia potencjalne zagrożenie katastrofą kosmiczną, jakie stwarzają rozmaite obiekty nadlatujące w kierunku Ziemi z kosmosu. Natomiast no wyobrażacie sobie, to Kowalski, tak, ja albo wy, jakbyśmy poszli praktycznie skreślić numery w Totolotka, to tam jest rachunek prawdopodobieństwa 1 do ileś milionów, czy tam do miliardów, tak, że możemy wygrać Totolotka, a tutaj prawdopodobieństwo, że ten Apophis, ten demon destrukcji jest w stanie uderzyć praktycznie w Ziemię, jest 1 do 300, a potem jeszcze 1 do 233. No to fantastyczna sprawa, no super, tak? <laughs> Ktoś wyśle kupon w Totolotka w tym 2029 roku, wygra pieniądze, a następnego dnia właśnie ten demon destrukcji uderzy w ziemię po prostu i będzie po nas, tak? No więc tutaj tak, jeszcze jakie podaję informacje Wikipedia, tego samego dnia, bazując na wynikach 64 obserwacji NASA, określiła możliwość zderzenia na 1 do 62, co przyczyniło się do podwyższenia oceny do czwartego stopnia, czyli jeszcze większe prawdopodobieństwo uderzenia, tak? 25 grudnia 2004 roku prawdopodobieństwo zderzenia w dalszym ciągu było określone na 1 do 45. Tak, i teraz tak, tutaj badacze ogłosili, że prawdopodobieństwo kolizji planetoidy ze sztucznym satelitą w 2029 roku jest niezmiernie małe, ponieważ trajektoria Apophisa nie przechodzi przez strefę, w której znajdują się sztuczne satelity oraz zarówno Apophis, jak i satelity są obiektami o niewielkim przekroju. Nawet gdyby takie zderzenie miało miejsce w 2029 roku, zmieniłoby ono położenie Apophisa w 2036 roku zaledwie o kilkaset kilometrów. Tego typu efekt nie miałby znaczącego wpływu na obliczone prawdopodobieństwo uderzenia w 2036 roku, ponieważ już wcześniej uwzględniało ono niepewność położenia Apophisa w 2036 roku rzędu 30 milionów kilometrów. Naukowcy NASA obrazowo porównali ewentualny efekt zderzenia sztucznego satelity z Apophisem do zderzenia owada z szybą samochodu. Wedle badań publikowanych w 2013 roku, no tylko też jest ciekawa sprawa, tak, no właśnie, czy rzeczywiście takiego zderzenia by doszło, czy też nie, tak? Wedle badań opublikowanych w 2013 i 2018 roku rozmiary planetoidy szacuje się na 325 metrów, plus minus 15 metrów różnicy. Pomiar wykonany dzięki obserwacjom kosmicznego obserwatorium Herschela.
a masę na 6,1 10 do 10 potęgi kilograma. Prawdopodobieństwo zderzenia z Ziemią jest oceniane jako zerowe w 2036 roku, a całkowite w ciągu najbliższych 100 lat. Według danych JPL z 2018 roku planetoida znajdzie się najbliżej Ziemi w piątek 13 kwietnia 2029 roku. Minie wtedy Ziemię w odległości około 38 tysięcy kilometrów, czyli 1 do 11 odległości Księżyca od Ziemi. Obiekt osiągnie jasność 3,3 magnitudo i będzie widoczny gołym okiem w Europie, Afryce i zachodniej Azji. Będzie to pierwszy tak duży obiekt znanej historii, który minie Ziemię w tak małej odległości. Naukowcy uważają, że planetoida tej wielkości mija naszą planetę w podobnej odległości średnio raz na 1500 lat. No to jak dożyjemy, to będzie to nieprawdopodobne po prostu zjawisko, które będziemy mogli być praktycznie widzami, tak, które będziemy mogli zobaczyć, tak. I teraz tak, prawdopodobne efekty zderzenia. NASA wstępnie oszacowała, że uderzenie Apophisa wyzwoliłoby energię równoważną 1480 megaton trotylu, jednak później zweryfikowała swoje szacunki, które według danych z 2018 roku wynoszą 1200 megaton. Dla porównania największa eksplozja wywołana przez człowieka bombą termojądrową, zwaną bombą Chruszczowa lub car bombą, zrzucona próbnie w 1961 roku przez Związek Radziecki na Nową Ziemię, wyzwoliła około 57 megaton. Bomba atomowa Little Boy, która została zrzucona na Hiroshimę, wyzwoliła jedynie energię 0,013 tysięcznych megatony. Energia uderzeń, które odpowiedzialne są za powstanie wielkiego krateru meteorytowego lub katastrofę tunguską, szacowane są na 5 do 20 megaton. Erupcja wulkanu Krakatau w roku 1883 wyzwoliła energię równoważną 200 megaton trotylu. Faktyczne efekty zderzenia zależałyby od budowy planetoidy, stopnia jej dezintegracji przez grawitację Ziemi i przelot przez atmosferę, miejsca zdarzenia z powierzchnią Ziemi oraz kąta uderzenia. Przewidywane skutki katastrofy byłyby tragiczne na obszarze tysięcy kilometrów kwadratowych, jednak nie wywołałyby długotrwałych zmian w skali globalnej. No i mamy planowane misje. Apophis był jedną z dwóch planetoid obok 2003 SM do 84 rozpatrywanych przez ESA jako potencjalny cel misji sondy kosmicznej Dawn Quiet. ESA to jest inaczej tutaj Europejska Agencja Kosmiczna oczywiście, tak? Start sondy był planowany na lata 2013 na 2015, jednak misja została anulowana, tak?
Czyli mamy tutaj informację, tak, gdyby właśnie Apophis uderzył, no ludzkość miałaby przetrwać, ale straty były po prostu by gigantyczne, gigantyczne uderzenie. Zresztą podaję tutaj po prostu, jakie to byłyby skutki, tak, jakie były skutki, jeśli chodzi o uderzenie po prostu bombą atomową, jeśli chodzi o Hiroshimę, czy na przykład po prostu tą car bombą, tak, a tutaj gdyby właśnie ta planetoida uderzyła w Ziemię. Natomiast ja powiem w ten sposób, no oczywiście my wszyscy możemy tak naprawdę dzisiaj zaufać, tak, i wierzyć to, co powiedzą naukowcy, tak, no ale powiem jedną rzecz, tak, ja oczywiście nie znam się tutaj, nie jestem jakimś wielkim ekspertem, tak, jeśli chodzi o astronomię, jeśli chodzi o kwestie planetoidy i tak dalej, no ale powiem jedną rzecz, tak, ale naukowcy mogą się mylić. A co jeśli się pomylą po prostu? Jeśli źle dokonają obliczeń? Jeżeli po prostu nawet nie mają możliwości takich obliczeniowych i rzeczywiście dojdzie do takiej katastrofy, tak, rzeczywiście po prostu ten Apophis uderzy w ziemię, tak? No przecież istnieje takie prawdopodobieństwo. Skoro tutaj jest to po prostu planetoida, która stosunkowo niedawno została odkryta w 2004 roku, a więc ma ona teraz 21 lat, tak? No to przecież istnieją też inne planetoidy, które mogłyby nie zostać odkryte i też na przykład może być potencjalne niebezpieczeństwo, że one mogą uderzyć prędzej czy później, chociaż nic na to na razie nie wskazuje. Natomiast nie wiemy tak naprawdę, czy rzeczywiście ona uderzy, czy też nie, tak? Wszystko wskazuje na to, że nie, no ale zawsze jest ten czynnik, że po prostu mogą się pomylić, tak? To tak samo, jak gdyby na przykład ja powiedział, że taki po prostu planetoida Apophis istnieje w latach 90., to bym został wyśmiany przez naukowców i tak dalej, tak? No właśnie, a tutaj jednak została ona odkryta dopiero w 2004 roku, czyli nie wszystko zostało sprawdzone, nie wszystko było po prostu przebadane. No wiadomo, nie ma też takich, no, nie jest to takie proste, to jest oczywista sprawa, tak? Ale zawsze tu istnieje pewien czynnik właśnie, że tak, czynnik po prostu taki, że a co jeśli naukowcy się mylą, co jeśli po prostu będą jakieś zmiany, tak? No bo tutaj czy to będzie niebezpieczne dla nas? No to zależy pod takim kątem, czy po prostu uderzy, w jakim rejonie i tak dalej. No, sam fakt, jak ona uderzy gdziekolwiek, czy uderzy w ocean, czy w ziemię, po prostu skutki będą tego katastrofalne. No, tak, może ludzkość tutaj przetrwa, tak? Natomiast no, skutki będą po prostu one straszne. Natomiast no co w momencie, kiedy właśnie naukowcy się pomylą, tak? No to będzie po prostu kompletna katastrofa. Także póki co cieszmy się tutaj jeszcze życiem, wolnością, tak, jeśli chodzi o do 2029 roku, bo potem wiadomo, czy na przykład nie dojdzie do wielkiej katastrofy, takiego uderzenia, gdzie nie będziemy musieli na przykład być zamknięci w jakichś bunkrach pod ziemią właśnie w obawie przed skutkami właśnie tego uderzenia. Kto wie po prostu, co może mieć miejsce do tego czasu. Natomiast no, rzeczywiście jest to po prostu bardzo ciekawa tak naprawdę sprawa, tak. Też jest ciekawa sprawa, że po prostu takie dwa niebezpieczne terminy, tak, to jest 2029 rok i 2036 rok.
I to też jest fajna sprawa i trochę przerażająca, że z jednej strony, tak, ci ludzie, którzy będą w tym czasie żyć, no prawdopodobnie my, tak, no nikt raczej chyba nie umrze do tego czasu, tak, nikt nie planuje przynajmniej umrzeć do tego czasu, tak, natomiast z jednej strony będziemy tego świadkiem, z drugiej strony no istnieje ryzyko, jak się naukowcy pomylą, to może być to przerażające, tak. Także tutaj rzeczywiście, no bo to jest zjawisko, które miałoby wystąpić raz na 1500 lat. Jeżeli ten Apophis uderzy w Ziemię, no to nie wiem, czy będziemy wybrańcami w takim przypadku, tak? Natomiast jeżeli ten Apophis nie uderzy w Ziemię, a będziemy mogli to zaobserwować po prostu gołym okiem, to rzeczywiście będziemy mogli wtedy powiedzieć, że jesteśmy wybrańcami. Natomiast póki co jest tutaj jednak duży znak zapytania, tak? Jednak po prostu duży znak zapytania, tak? Czyli no, można by powiedzieć w ten sposób, to nie przywódcy polityczni, tak, nie bomby atomowe mogą doprowadzić do unicestwienia ludzi na Ziemi, czy po prostu jakichś tragedii, dramatów, a właśnie ten Apophis, który by uderzył w Ziemię, no zależy też gdzie, tak, pod jakim kątem i jakie byłyby tego skutki, no ale niewątpliwie skutki byłyby po prostu tutaj one przerażające, one byłyby po prostu przerażające. Tak, 13 kwietnia 2029 roku, także jeżeli macie jakieś po prostu marzenia do zrealizowania, do spełnienia, to zrealizujcie po prostu przed 13 kwietnia 2029 roku. No nie chcę straszyć, tak, ale nie, tak, no bo nigdy nie wiadomo, co się po prostu wtedy może rzeczywiście wydarzyć, tak? Jeszcze ta piękna nazwa Demon Destrukcji, no fantastyczna nazwa, jeśli chodzi o nazwę dla planetoidy po prostu. To mogli chociażby jakąś zmiękczyć ją nazwą, tak, że jakaś po prostu planetoida miłości czy coś, żeby chociaż zmiękczyć po prostu do nazwą, to już sama nazwa po prostu budzi pewne obawy, a co dopiero po prostu tutaj jeszcze potencjalne ryzyko, że może ona uderzyć w ziemię, tak? Natomiast ja powiem w ten sposób, tak? Pytanie też jest takie, oczywiście to jest pewna swojego, moja po prostu taka teoria. Te wszelkie sondy, które teraz mają miejsce, czy też wyprawy w przestrzeń kosmiczną realizowaną przez NASA, czy też po prostu we współpracy publiczno-prywatnym, tak, a więc rządowo po prostu prywatnym. Pytanie też jest takie, czy one też nie mają na celu właśnie obliczenie, czy po prostu odpowiedź na pytanie, jak duże jest niebezpieczeństwo, jak duże jest ryzyko, tak, że po prostu taka planetoida, czy też inna może uderzyć w Ziemię. Tak, na ile to są po prostu takie właśnie misje. Oczywiście one mają tam, realizują swoje po prostu plany i tak dalej, a pytanie, czy na przykład my nie jesteśmy, tak naprawdę nie jest to ukrywane przed nami, że te misje odbywają się, może nie wszystkie, a niektóre, po to, żeby właśnie zobaczyć, tak, czy po prostu móc bliżej określić ryzyko, tak, jakieś niebezpieczeństwo grozi ludziom na Ziemi, tak, no bo wyobraźcie sobie, gdyby pojawiła się taka informacja w przestrzeń publiczna, tak, Tak, tam kiedyś był po prostu lot na Apollo, na Księżyc, tak, no to była misja, która przykuła ludzi do telewizorów, ludzie to oglądali na całym świecie i tak dalej, no to były zupełnie inne czasy. To na przykład teraz byłaby taka misja, bo powiedziano, że nie wiem, kosmonauci lecą w przestrzeń kosmiczną, ale nie po to, żeby po prostu tam zobaczyć i tak dalej, tylko żeby dowiedzieć, czy ten Apophis rzeczywiście uderzy w Ziemię. Od tego lotu zależy bardzo dużo. On nam da odpowiedź na wiele po prostu pytań kluczowych i tak dalej, tak? Jak kosmonauci po prostu, naukowcy na Ziemi nie są w stanie na przykład obliczyć tego, czy po prostu ten Apophis uderzy w Ziemię, dopiero misja kosmiczna, kosmonauci są w stanie po prostu dać nam odpowiedź i ich wyprawa po prostu w przestrzeń kosmiczną da nam odpowiedź, czy ludzkość wyginie przed 2029 rokiem, czy znaczy w tym 2029 roku, tak, czy może po prostu nie, tak? No kto wie, może tak jest, tak? A my jesteśmy trzymani po prostu w tajemnicy. Mówi się nam, że to są rutynowe loty, tak, albo tam, żeby po prostu tak w przestrzeń kosmiczną, a być może właśnie to jest to, że rządy obawiają się tutaj tak, że wszelkie po prostu te instytucje kosmiczne tak zjednoczyły siły po to, żeby właśnie dowiedzieć się, czy ludzkość nie zagraża zagrożenie tak wyginięciem, właśnie może nie takim dużym wyginięciem, ale jakaś gigantyczna katastrofa, tak, właśnie gdyby taka planetoida uderzyła w Ziemię. No właśnie, to wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na krzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No i napiszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie, na temat tego właśnie, na temat demona destrukcji, tak, planetoidy Apophis. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!